Once we thought that we'd stay young, and this world is never gold. But when I opened up my eyes, I said, grow old with me. Will you age here by my side and stay beautiful for life? Or fade away in the darkness and leave?
Hej!
Cześć.
I dzisiaj ze mną...
Paulina.
A i Paulina wygrała, dzisiaj jest moją modelką, i Paulina wygrała konkurs Vichy, w którym mogłyście brać udział. No i właśnie wykonałyśmy sobie dzisiaj makijaż, który był jedną z głównych nagród, bo oprócz tego makijażu do wygrania jeszcze było kilka innych rzeczy, prawda?
Tak.
Co tam jeszcze wygrałaś?
Był to bon na Zalando o wartości tysiąca złotych, a także kosmetyki Vichy o wartości pięciuset złotych.
I tam na Zalando już masz powybierane wszystko, nie?
Tak.
<laughs> No i dzisiaj właśnie jedną z tych nagród realizowałyśmy, czyli właśnie kręciłyśmy tutorial. Powstał taki makijaż, ponieważ Paulina jest taka dość oliwkowa. Ja wyglądam przy niej nie dość, że blado, to tak ogólnie na rozmytą. Natomiast ty wyglądasz bardzo promiennie i ładnie. <laughs> No, opaloną, jakbyś właśnie wróciła z wakacji. Mam nadzieję, że Ci się podoba makijaż.
Piękny makijaż. Piękny.
Zrobiłyśmy taką trochę, taką taki eksperyment, bo najpierw myślałam, że może coś mocniejsze oczy, ale wyszły takie średnio mocne z różowym pyłkiem, no i Paulina sobie zażyczyła na koniec różową pomadkę, więc klient nasz pan, więc jest różowa pomadka. A jak się czujesz nagrywając filmik?
Fajnie, aczkolwiek troszeczkę zestresowana.
<laughs> Lepiej jak się nie gada, nie? <laughs> No, także jak chcecie wiedzieć, jak wykonałyśmy, czym wykonałyśmy ten makijaż, zapraszamy Was do oglądania dalej. Czy Ty byś była chętna na coś mocniejszego?
Tak, ja lubię po prostu, jeżeli już się gdzieś tam maluję na jakieś wyjście, to w brązach. Ale jak najbardziej kolor też, bo po prostu zgadzam się <laughs> na, na wszystko. Jaka będzie wizja twoja, tak?
No, no tak, tylko wiesz, ja bym chciała, żebyś Ty była zadowolona z tego, co tu będzie.
Na pewno będę. Ja już jestem zadowolona, że ja tutaj jestem, więc
No tylko żebyś później wyszła, żebyś sobie robiła miliony selfie, nie? Bo będziesz tak zadowolona.
tak. Będę, na pewno.
<laughs> A nie usiądziesz do auta i zamkniesz, wiesz, wszystkie rolety. No było fajnie, ale dobra, <laughs> wystarczy tego.
Nie, na pewno tak nie będzie.
Makijaż zaczniemy sobie od makijażu oczu, tak już uzgodniłyśmy. Po prostu łatwiej będzie wtedy się zająć wszystkim, co się ewentualnie sypie, no i szybsza będzie praca. Ale że najpierw chcę umalować ogólnie oczy i brwi też, no to muszę umalować odrobinę czoło też podkładem. Używamy dzisiaj Dermablend trzy D Correction.
Will you age here by my side and stay beautiful for life. Oh, fade away in the darkness and leave me here. This world is a cold place without you. My demons will leave me home. Oh, I'll make it a safe place for you if you promise to feel the hole in my soul. This world is a cold place without you. My demons will lead me home. Oh, oh, I make it a safe place for you if you promise to feel the house. This world is a cold place without you. My demons will lead me home. Oh, I'll make it a safe place for you if you promise to feel the hole in my soul. This world is a cold place without you. My demons will lead me home. Oh, I'll make it a safe place for you if you promise to feel the hole in my soul. We were like In bed when she said we could enjoy the night instead of thinking about what would happen tomorrow. I said, let's chill for the night. I felt her legs as I turned off the light. But what if we don't take back once we wake up tomorrow? 'Cause you should know that all these memories will be gone once you step out this door. You should know that all this love will be gone once you step out this door. 'Cause I don't care if you stay for the night or forever, because I know all that these won't last forever. Once you go on, I'm gonna find another who will bury our memories never. The thought of waking up and finding out that you're gone is haunting me. I'm losing control. I barely know you, girl, but you made me travel land and sea. That night you saw my soul. 'Cause you should know that all these memories will be gone once you step out this door. You should know that all this love will be gone.
I tak wygląda skończony makijaż. Mam nadzieję, że się Wam podoba. Podoba się?
Bardzo mi się podoba, bardzo mi się podoba i każdemu życzę takiego przeżycia, no i spotkania z tak fajną osobą jak Asia.
Dziękuję.
<laughs>
A chciałam Ci powiedzieć jeszcze też, jak rozmawiałyśmy właśnie, jak robiliśmy makijaż, to chyba fajnie wygląda, nie?
Bardzo fajnie, bardzo.
I to już nie jest takie, wiecie, wciskanie kitu typowo, bo konkurs był wyższy, ale nie, naprawdę bardzo ładnie wygląda. I mimo iż jest tutaj napisane, znaczy mimo iż jest tutaj napisane, to jest to trzy D correction, więc on ma um, maskować nierówności skóry. I ja tak podchodziłam do tego no, sceptycznie, no bo wiecie, to jest podkład, ale naprawdę, jak się nakładałam, to normalnie w momencie, kiedy już posiedział chwilę, jakieś tam piętnaście minut, to rzeczywiście pory się wydają mniej widoczne i ogólnie taka ładna, um, wyrównana cena, bardzo ładnie to wygląda. Nieskromnie powiem. <laughs> My Wam dziękujemy dzisiaj za uwagę. Mam nadzieję, że się Wam ten filmik spodobał. Jeżeli się spodobał, to prosimy o kciuk do góry. Kciuka do góry proszę też za naszą odważną Paulinę, która wygrała i wiedziała, że będzie musiała się liczyć z filmikiem. Także bardzo prosimy o mm, słowa takie, wiecie, nagrodę za odwagę. No, także wszystkie informacje na temat kosmetyków, które pokazały się lub zapomniałam pokazać w tutorialu, ale zostały użyte do makijażu, znajdą się w opisie pod filmem. To tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.
Dziękuję.
Pa!